Cześć, Ziutek!
Cześć Zbyszek. Co ty taki pomalowany jesteś?
Ja to nic, ale co ty taki blady jesteś?
No ja straciłem wszystkie kolory, no katastrofa jakaś. No i szukam, gdzie mogę się tak pięknie pomalować jak ty.
Wiem, wiem, wiem! Już w poniedziałek w Ośrodku Promocji Gminy Węgierska Górka o 16.30 dzieciaki będą zdobić takie właśnie gipsowe ozdoby.
Co ty gadasz? No to muszę pędzić jak najszybciej się zapisać, no bo zabraknie dla mnie miejsca.
Zapisuj się, bo liczba jest ograniczona.
O matko, no to co? Pomożesz mi tam zadzwonić?
Jasne, lecimy, pa!
No to biegniemy, pa!